Będzie o Franciszku Rychnowskim. Urodził się w Welehradzie na Morawach. Jego ojcem był Antoni, potomek staroszlacheckiej polskiej rodziny, która wyemigrowała na Morawy po powstaniach, matką zaś Józefa z domu Jufer. <clears throat> Franciszek, ukończywszy szkołę pijarów w Lipniku, rozpoczął studia na Wydziale Mechanicznym Politechniki w Wiedniu, kształcąc się na inżyniera mechanika. Słuchał m.in. wykładów o cieple ucznia profesora chemii technicznej Paula Meissnera, znanego z wielkiego wkładu w rozwój systemów centralnego ogrzewania, dzięki czemu Rychnowski wyspecjalizował się w tej dziedzinie. Praktykował ponadto w budownictwie, pracując przez kilka lat przy budowie domów w Wiedniu. W 1875 roku przyszedł do Rychnowskiego telegram od księcia Sapiehy, aby przyjechał do jego zamku w Krasiczynie niedaleko Przemyśla w Galicji. Książę zlecił młodemu inżynierowi pracę na zamku. Rychnowskiego zainteresował tam browar zamkowy. Doszedł do wniosku, że używane tam urządzenia działają niegospodarnie. Na wyprodukowanie jednej warki piwa zużywano bowiem 6 sągów drewna, gdy zdaniem Rychnowskiego powinien wystarczyć jeden sąg. W końcu po przeróbkach zużyto 3/4 sągu drewna, więc zaoszczędzono 87,5% opału, czyli 18 tysięcy złotych reńskich rocznie. Wieść o tym zdarzeniu szybko rozeszła się w Galicji, a Rychnowski otrzymywał odtąd wiele ofert na usprawnienie urządzeń parowych. Do czasu, aż się wyuczyli tego tutejsi zawodowcy. A potem osiedlił się we Lwowie, ulica Chorążczyzny 15, obecnie Czajkowskiego. Rychnowski skonstruował piec pokrojowy z rurami wymagający mało paliwa. Objęty przez CK Ministerstwo Handlu wyłącznym przywilejem, czyli patentem. <clears throat> Dzięki protekcji Leona Sapiehy otrzymał polecenie wykonania i zainstalowania centralnego ogrzewania i wentylacji w budowanym 1877 roku gmachu Sejmu Krajowego we Lwowie. Jeszcze w 1878 roku Rychnowski wyjechał na wystawę światową do Paryża, gdzie zaprezentował wspomniany wcześniej piec pokojowy, plan instalacji grzewczej i wentylacyjnej gmachu Sejmu Krajowego, a także obmurowanie kotła parowego i kuchni. Przyznano mu za to pierwszą nagrodę w dziedzinie ogrzewań i wentylacji.
Rychnowski miał też najlepiej ze wszystkich wystawców galicyjskich zwrócić uwagę na kraj pochodzenia. Na własnym <clears throat> stoisku umieścił nazwę Pologne. Wystawa w Paryżu prezentowała najnowsze osiągnięcia techniczne z całego świata. Głównie dzięki oszałamiającym iluminacjom lamp łukowych Rychnowski zwrócił uwagę zwłaszcza na elektrotechnikę. Rychnowskiego od najmłodszych lat fascynowała elektryczność. Przestudiował wiele dzieł naukowych na jej temat. Interesowała go zwłaszcza istota elektryczności, a zbudowanie maszyny dynamoelektrycznej pchnęło go do eksperymentowania w tej materii. W kilku swoich broszurach utrzymuje, że przypadkowo odkrył dzięki temu zjawisko falowania elektrycznego, więc zauważył fale radiowe na 6 lat przed Heinrichem Hertzem, czyli około 1880. Oba te wynalazki miał zaprezentować na Międzynarodowej Wystawie Elektrotechnicznej we Wiedniu, gdzie, jak utrzymuje Rychnowski, były badane przez komisję naukowej. W jednej z broszur Rychnowski wyraźnie twierdził, że Hertz przywłaszczył jego odkrycie. Co się tyczy osobliwej maszyny dynamo, to na wystawie interesował się nią pewien uczony włoski, który chciał ją kupić. Rychnowski dodaje, że jako odkrywca prądu krążącego figuruje w nauce Ferrari. Znów więc zasugeruje, że Włoch przywłaszczył jego odkrycie. Przez Rychnowskiego zostały jeszcze wystawione baterie, dynamo, maszyna, bateria elektroterapeutyczna, aparata naukowe. W jego stosach pisano zaś: jeden z nich jest bardzo oryginalny i polega na wytwarzaniu elektryczności wskutek przeciskania wody przez węgiel. Sprawność tego stosu jest dość znaczna, albowiem wynosi 10 voltów. Zasada nie jest nową, ale zastosowanie i rezultat zasługuje na baczną uwagę. Rychnowski, inżynier i mechanik z Lwowa, wystawił kilka stosów, machinę dynamoelektryczną i kilka innych przyrządów umieszczonych w szafce, ale których przeznaczenia dla braku objaśnień należycie zrozumieć nie można. Działalność zakładu Rychnowskiego w Galicji i za granicą. Wykonanie tak pionierskiego i prestiżowego zadania, jakim było oświetlenie elektryką Sejmu Krajowego, sprawiło, że zakład mechaniczny Rychnowskiego rozszerzył specjalizację o tę dziedzinę. Dużo prac wykonywał za granicą, m.in. centralne ogrzewanie w rezydencji archimandryty w Czerniowicach na Bukowinie, a zwłaszcza w Rumunii, centralne ogrzewanie i oświetlenie elektryczne w nowo wybudowanym pałacu króla rumuńskiego. Ogrzewanie w przebudowanym monasterze Trzech Świętych Hierarchów w Jasach.
Rychnowski na wystawach. O, teraz może inna działalność Rychnowskiego. Rychnowski poza prowadzeniem warsztatu i biura technicznego pracował jednocześnie nad nowymi wynalazkami. Zajmował się ulepszeniem mikrofonu, lampy elektrycznej, wynalazł też aparat, który na krótki przeciąg czasu potęguje napięcie elektryczne, tak że między biegunami maszyny dynamoelektrycznej przechodzą iskry. Rychnowski skonstruował przyrząd do automatycznego zamykania bez trzasku i hałasu drzwi wszelkiego rodzaju, czy to sprzętowych, pomieszczeniowych i bram zarówno drewnianych czy metalowych. Rychnowski opublikował w lwowskich dziennikach list w sprawie miejskich wodociągów, w którym zwrócił uwagi do rozważanych sposobów łączenia rur wodociągowych za pomocą drewnianych cylindrów. Zwraca uwagę na wady tej metody. W drewnianych cylindrach rozwijały się dobrze drobnoustroje, które powodują gnicie. Drewno zgodnie ze zjawiskiem endosmozy przewodzi też wszelkie zewnętrzne zanieczyszczenia, które docierają do rur. W konkluzji zasugerował użycie innego materiału do łączeń rur niż drewno. Był aktywnym społecznikiem. Przez wiele lat był sędzią przysięgłym w lwowskim sądzie. Okoliczności odkrycia elektroidu, eteroidu, jego właściwości, upublicznienie. Z broszur Rychnowskiego wyraźnie przebija się samodzielność jego myślenia, choć często podawał licznych autorów, z których prac korzystał. Podkreślał jednak, że zawsze najcenniejsze są według niego wyniki własnych obserwacji i doświadczeń. Posunął się w tym przekonaniu tak daleko, że pewne przypadkowe zdarzenie nakierowało go do tworzenia własnego całościowego modelu działania wszechświata. W latach 1880-1881, kiedy wykonywał lub naprawiał wspomnianą instalację oświetlenia elektrycznego w gmachu Sejmu Krajowego, miała miejsce seria zwarć, która spowodowała pojawianie się w przyległym pomieszczeniu jasnego światła za każdym razem, kiedy następowała przerwa w dopływie prądu. Później opisywał zjawiska te mnie naprowadziły na domysł, że działania elektryczne są skutkiem czynności jakiejś dziwacznej, nieznanej materii, że ona to, przesuwając się lub rozpowszechniając się po powierzchni przewodów izolowanych, wywołuje owe objawy fizyczne, które ścisła nauka nazwała elektrycznością, a raczej objawem galwanizmu.
Rychnowski podjął szereg doświadczeń, których celem miało być pochwycenie tej nieznanej materii, mimo że była ona według niego wyjątkowo subtelna. Doświadczenia były niebezpieczne, przykre i kosztowne. Ujawnił to swoje odkrycie w 1896 roku. Wygłosił odczyt na zwyczajnym zgromadzeniu tygodniowym TP o najnowszych badaniach własnych. Substancja ta ma własność przenikania złych przewodników elektryczności, a uchwycona na nich za dotknięciem wydaje światło. Z płyty szklanej lub kauczukowej może być ta substancja spłukana przy objawach światła. Na płycie fotograficznej daje obraz podobny do obrazów elektrycznych, a różni się tylko stale powtarzającym się rysunkiem. Substancja ta wprowadzona w wodę powoduje ruch jej podobny do gotowania, wprowadzona w pył rozprasza go. Rozproszony pył przyczepia się do tafelki płytki szklanej, dając rysunek. Kula zawieszona w prądzie substancji rozpoczyna ruch rotacyjny. Jeżeli obok tej kuli umieszczony jest pierścień, to ten również jest wprawiany w ruch, lecz w przeciwną stronę. Skoro zamiast pierścienia jest wolno zawieszona kuleczka, wówczas odbywa ona ruch rotacyjny około kuli większej po linii eliptycznej. W czasie ruchu obracające przedmioty te mają własność przyciągania. Złe przewodniki ciepła przesiąknięte tą substancją przyciągają inne ciała i tak balon szklany napojony substancją przyciąga silnie balon kauczukowy. Tak samo drucik lampy żarowej jest do ściany lampki przyciągany i to tak silnie, że łamie się, skoro nie jest elastyczny. Przy doświadczeniach tych zauważył prelegent, że najwięcej substancji przechodzi przez szkło w miejscach najsłabszych, przy czym w miejscach tych zauważyć się dają kropelki. Listki sztucznego kwiatu pod wpływem tej substancji rozchylają się, a przy żywych roślinach przyspiesza się rozkwit i tak na przykład hiacynt, który miał zakwitnąć dopiero po kilku dniach, zakwitł pod działaniem tej substancji po 4 godzinach. Równocześnie wyrosła roślina o kilkanaście milimetrów. Następnie zademonstrował prelegent szereg fotografii substancji przy wyjściu z aparatu, przy wejściu i wyjściu ze szkła przy użyciu przeszkód.
Co do samej substancji, przypuszcza prelegent, że jest ona istotą elektryczności, a przez jej krążenie tworzy się prąd. Materia ta wywołuje ruch, światło i rozwój rośliny. Przypuszcza więc prelegent, że musi ona wpływać w ogóle na rozwój materii organicznych, a poparł to doświadczeniem z mlekiem i krwią, które ulegają znacznym zmianom. Zmiany te uwidocznione fotografiami uważa prelegent jako dalszy rozwój pod wpływem tej substancji. Doświadczenia z kulą wykazały, że po napojeniu tą substancją przyciąganie na niej nie jest we wszystkich miejscach jednakie, najsłabsze jest przy wylocie rury aparatu. Jeżeli w tej kuli jest druga kula rotująca, to przyciąganie na powierzchni zewnętrznej kuli jest we wszystkich miejscach jednakie, przy czym obie kule rotują w odwrotnych kierunkach. Jest tu więc analogia ze skorupą i jądrem Ziemi, zaś ruch kulki około kuli po elipsie tak można porównać z ruchem Ziemi dookoła Słońca. Rozpowszechnienie odkrycia, artykuły gazetowe i kolejne odczyty. Rychnowski w swoich broszurach kilkukrotnie wspominał zaś o dziennikarzu Wilbym, reporterze gazety londyńskiej Morning Post, nowojorskiego New York Herald, który stawiwszy się u niego w laboratorium, poprosił go o zademonstrowanie jego odkrycia. Miał przebywać u Rychnowskiego przez 14 dni, po czym oświadczył, że o wszystkim, co widział, napisze do wspomnianych wyżej gazet. Rychnowski sądził, że dzięki temu niedługo potem zgłosili się do niego Amerykanie. Gajewski pisał o wysłannikach Edisona, którzy przez biuro patentowe zaproponowali Rychnowskiemu wykupienie jego odkrycia za 4 miliony dolarów. A gdy ten nie reagował, <laughs> podnieśli ofertę do 4,5 miliona. Rychnowski oświadczył, że jego odkrycie jest wielkim darem Bożym, którego nie nabywa się za żadne pieniądze. Uważał także, że wszelka stąd wynikająca korzyść z elektroidów powinna zostać w świeżo powstałej Polsce, która powinna wzbogacić się tem odkryciem, tak samo jak Anglia i Ameryka wzbogaciła się wynalazkiem maszyny parowej. Teraz medyczne zastosowania.
Zastosowanie elektroidu Rychnowskiego w medycynie. Rewelacyjne odkrycie elektroidu mogło wzbudzić początkowo szerokie zaciekawienie, jednak z czasem z powodu ścisłej tajemnicy kolejne informacje mogły budzić już tylko znużenie czy irytację. Gazety zaczęły podawać informacje o nowych cudownych właściwościach leczniczych elektroidu. Rychnowski miał wcześniej kontakt z medycyną dzięki znajomości z doktorem Oskarem Widmanem, znanym lekarzem, profesorem Uniwersytetu we Lwowie. Pracowali oni wspólnie nad ulepszaniem aparatury medycznej. Zainspirowany przez Widmana Rychnowski zajął się zagadnieniem pracy serca od strony mechanicznej. Rychnowski sądził, że organizmy żywe można traktować jako maszyny. Są one przy tym znacznie bardziej wydajne od najlepszych nawet maszyn wykonanych ręką ludzką. Idąc tą drogą, uważał, że klucza do poprawy maszyn pracujących w praktycznej technice należy poszukać w procesach biochemicznych organizmów. Rychnowski opisał również okoliczności, w których rozpoczął badania nad wpływem elektroidu na ciało ludzkie. Gdy badał tę substancję, miał przyjść do niego jego przyjaciel Łukasz Bodaszewski, inżynier kolejowy, wybitny fizyk i hydrotechnik. Trapił go od kilku dni silny reumatyzm w jednej ręce i plecach, a środki przepisywane przez lekarzy nie dawały żadnych rezultatów. Kiedy Bodaszewski zobaczył maszynę Rychnowskiego, zaproponował mu, żeby spróbował, czy wydzielane przez nią promienie nie mogłyby przynieść mu ulgi. Początkowo Rychnowski odmawiał, w końcu jednak uległ. Naświetliłem mu łopatkę, ramiona i całą rękę. Na ramieniu zauważyłem znaczne nabrzmienie. Po 10-minutowym blisko naświetlaniu ramienia poczęło się zmniejszać, a na mięśniach całej ręki wystąpił obfity pot w kroplach oraz powstało tak mocne swędzenie, że począł gwałtownie nacierać rękę ręcznikiem, żeby się pozbyć tego uczucia. Po upływie około 20 minut oświadczył, że go już nic nie boli, znikło też zupełnie i nabrzmienie <clears throat> ramienia. Już w pierwszych opisach właściwości elektroidu podawano jego działanie na materiał organiczny jak mleko i krew. No. Także no, ciekawe bardzo odkrycie. Może ktoś ma ten wynalazek i posługuje się nim.
Co jeszcze ciekawego? W pierwszej części przedstawił powtórnie owe zjawiska ukazujące się pod wpływem materii nazwanej przez wynalazcę elektroidem, a więc widzieliśmy ową tajemniczą czarną jedwabnę sukienkę otuloną maszynę przypominającą nożną maszynę do szycia, która zamiarowym poruszeniem korby wytwarza ów prąd podobny do zimnego wiatru, a jednak nie będący wiatrem, woniejący ozonem, a nie zawierający ozonu. Powyżej i poniżej maszyny znajdują się dwa otwory zaopatrzone u wylotu rurkami z ebonitu. Doświadczenia robią się u górnego wylotu. Pod wpływem zimnego prądu, które nie oddziaływa ani na termometr, ani na anemometr, poruszały się szybko naokoło swej osi kule o dość znacznej średnicy, a cały system kulek przedstawiał ciekawe widowisko poruszeń przypominających obroty systemu planet. Po długich doświadczeniach przekonał się prelegent, że elektroid wywołuje jednocześnie ruch obrotowy i działa przyciągająco. Badania wykazały także, że rośliny rozwijają się 10 razy prędzej pod wpływem elektroidu, który podnieca w nich kapilarne działanie. Twierdzenie niepoparte dowodem. Elektroid sprawia także szybszy obieg krwi, a tym samym może być skuteczny w rozmaitych chorobach. Za pomocą elektroidu można wywoływać zjawiska podobne wrzeniu płynów, przy czym nie wywiązuje się wcale ciepło, a naczynie, w którym się płyn gotuje, ochładza się nawet. Badając wpływ magnesu na świecącą bańkę napełnioną elektroidem, zauważył prelegent, iż lampa taka w ciemności fosforyzuje, tworząc silniejszą naprzeciw magnesu łunę, którą magnes do siebie przyciąga. Łunę tę świetlną udało się prelegentowi rozłożyć na dwa kolory, czerwony i zielony. No to jest bardzo ciekawe, zwłaszcza z tym chłodzeniem. Dzięki.